Gotowy do nurkowania głęboko i rozwiązywania tych tysiącletnich tajemnic? Kliknij przycisk podobnie, udostępnij tę treść komu, kto potrzebuje tej wiadomości i, co najważniejsze, zasubskrybuj kanał i W C Z powiadomienia. Nie przegap okazji, aby podać za każdym szczegółem tej historii, która rozszerzy twój wizji i wzmocni wiarę. Chodźmy razem w tę podróż odkrywcz. Jest więcej, zanurzmy się fascynującej historii, która przechodzi przez wieki i imperia, pełne zwrotów akcji, które, wierzcie mi, jest bardziej aktualne niż myślisz. Starożytny Egipt z faraonem i imponującym pałacem królewskim był miejscem absolutnej władzy i zwyczajów, powiedzmy, do osobliwym. Na przykład kastracja nie była tylko praktyk barbarzystw, by to ostry instrument w utrzymywaniu lojalności w imperium i kontroli na dworze królewskim. Pomyśl o tym społeczeństwie, w którym absolutna władzą faraona była niezaprzeczalna, aby zapewnić, że wierność egipskich oficerów była kluczowa. I oni tam w hucie eunuchowie, wykastali mężczyzn, którzy, ponieważ nie mieli spadkobierców ani więzi rodzinnych, które mogłyby odwrócić ich lojalność, stali się nieocenionymi postaciami. Zajmowali strategiczne stanowiska, czy to w najbardziej intymnych sferach władzy, zajmując się tajemnicami państwowymi i własnym bezpieczeństwem żdu. To był mistrz ruch dla tych, którzy chcieli mieć pełen kontrolę nad swoimi poddanymi i królewskim stem. Nie z dziś. Ta praktyka, czoł brutalna, była starym zwyczajem, który rozciąga się daleko poza ziemię starożytnego Egiptu. Cywilizacje, takie jak Babilon, pod domen królów, takich jak Nabuchodonozor i rozległe Imperium Perskie, z nazwami takimi jak Artakserkses, równie intensywnie wykorzystało kaleczenie jako sposób na zapewnienie kontroli i poddania Azji. Był to uniwersalny język władzy, wyrany znak szefa i który by posłuszny, i jakie ci jednostki mogłyby ukształtowane przez kaprysy królewskiej. Wyobraź sobie tylko scenariusz człowiek, pozbawiony jego zdolności do rozmnażania, ale podniesiony do pozycji ogromnego prestu i wpływów. To było wielu eunuchów w cicach starożytnego Egiptu i innych imperiów. Kastracja w tym kontekście była nie tylko aktem fizycznym, ale rytuałem przejścia do nowej tożsamości, sposobem na bez warunków władcy, zapewniać, że jego lojalność w imperium była niezachwiana. Był to oczywiście nurt dwukierunkowy, ale dla członków rodziny królewskiej wisia na boku bezwzględnej kontroli. Dlatego, kiedy mówimy o kastracji w starożytnym Egipcie, mówimy o żółnej praktyce, która obejmowała znacznie więcej niż proste usunięcie fizyczne. Chodzi o polityk, o bezpieczeństwo faraona, struktur S D U królewskiego, a przede wszystkim o nieustanne poszukiwanie absolutnej władzy.
Był to sposób na zapewnienie, e najbliżsi egipscy oficerowie byli zawsze, a ponad wszelkie wpływoci w sobie imperium. To prowadzi nas do myślenia o tym, jak władzą kształtuje społeczeństwa, nawet najstarsze. Mu o postaciach pewności siebie na dworze, nazwa Potifar przychodzi mi na myśl, gdy myślimy o starożytnym Egipcie i historii Józefa z Egiptu. Biblia opisuje go jako oficera faraona, a dokładniej jako kapitan strażnika. Ale intryguje wiele ludzi, e niektóre tłumaczenia Biblii w pewnym momencie nawet nazywa go Junek. To generuje do debaty, czy Potifar był naprawdę kastrowany, czy te to słowo było wówczas szerszym znaczeniem. To interesujący dylemat, prawda? W końcu termin junek natychmiast prowadzi nas do kastracji, co, jak widzieliśmy, było praktyk wspólnej kontroli i poddania się zapewnianiu lojalności w imperium. Należy jednak pamięta, e w wielu starożytnych kontekstach słowo junek można równie użyć do wyznaczenia egipskiego urzędnika, ministra lub osoby, która zajmowała stanowisko wielkiej odpowiedzialności i zaufania do prawdziwego S D U, niezależnie od jego kondycji fizycznej. Kiedy Biblia nazywa Potifar jako junek, Mo odnosi się do jego wysokiej pozycji i bliskości faraona, a niekoniecznie e dozna okaleczenia. To rozróżnienie ma kluczowe znaczenie dla zrozumienia roli, jak odegra w starożytnym Egipcie. Pomyśl o tym, jak nawet dzisiaj niektóre słowa mają wiele znaczeń w zależności od kontekstu. To co podobnego, tylko na tysiąclecia. Faktem jest, e niezależnie od tego, czy został wykastrowany, Potifar był człowiekiem o wielkim wpływie. Jego opis kapitana strażnika wskazuje na pozycję wagę w programie bezwzględnym faraona. Nie był prostym S A G B Y to kto, kto radzi sobie bezpośrednio z bezpieczeństwem suwerenu i, według tabeli, tajemnic imperium. Na pewno był człowiekiem, który potraktuje ezi powanie. I Wayne tam postrzegamy, jak stare zwyczaje i niuanse języka mag ukształtowa nasze rozumienie postaci historycznych. Niepewno co do stanu Potifara zachęca nas do wyjścia poza oczywiste, do badań i zastanowienia się, co naprawdę oznacza Kate słowo w swoim oryginalnym kontekście. To przygotowuje nas do jeszcze bardziej pogłębiania znaczenia tego człowieka w życiu Józefa z Egiptu i fabuły, który rozwija się w Pałacu Królewskim. Niezależnie od dyskusji na temat tego, czy by kastrowany, jedno jest pewne: Potifar posiadający wysoką pozycję polityczną i społeczną w starożytnym Egipcie. Pomyślcie, e nie by zwykłym biurokrat twój opis jako kapitana gwaru i faraona, daje nam wielko jego statusu. B. Szef bezpieczeństwa prezydenckiego tamtych czasów, odpowiedzialny za utrzymanie porządku w Pałacu Królewskim i zapewnienie integralności samego władcy. To nie jest dla nikogo, prawda? Ta wybitna pozycja umieszcza go w kręgu bardzo blisko faraona, serca egipskiej władzy absolutnej. Był szefem osobistej strażnicy władcy, a tym bardziej winów stanowych. Wyobraź sobie odpowiedzialność za radzenie sobie z ważnymi postaciami, które z jakiego powodu popadły habilitowane wymagało to nie tylko siły i autorytetu, ale tej dyskrecji i lojalności w niekwestionowanym imperium. I nie zatrzymuj się na tym.
Biblia pokazuje nam, że dom Potifara był zamożny, co stanowi wyraźny znak jego bogactwa i wpływu. Ale najciekawsza rzecz jest to, że ten dobrobyt wydaje się jeszcze bardziej pomny wraz z pojawieniem się Jose do Egiptu. To tak, jakby działa tam własna opatrzność Boga, zamieniając wszystko wokół Józefa w coś jeszcze lepszego. Ten dobrobyt nie był wynikiem szans. Odzwierciedlało to zdolną administrację potencjału i właściwe funkcjonowanie domu. Był człowiekiem zasobów, który wiedział, jak zarządzać swoimi towarami i zespołem. I Wayne ta zdolność do prowadzenia i administracji pomaga nam zrozumieć, dlaczego ufaby Józefowi z Egiptu tak wiele obowiązków, jak zobaczymy po niej. Dlatego Potifar był czym więcej ani nazwiskiem w historii. Był filarem struktury władzy w starożytnym Egipcie, człowiekiem o strategicznym stanowisku, który zajmował się problemami bezpieczeństwa i mija przykład dobrobytu. Jego liczba ma fundamentalne znaczenie dla zrozumienia scenariusza, w którym był Józef Egiptu i sposób, w jaki boj plan zać Ezi rozwija poród starożytnych zwyczajów i absolutnej mocy faraona. Historia Jose do Egiptu zapiera dech w piersiach, prawdziwy przykład odporności i integralności wśród przeciwności. Sprzedany przez samych braci jako niewolnik tak, ta zdrada rodziny, której nie możemy sobie nawet wyobrazić, został zabrany do starożytnego Egiptu, co dziwnego miejsca ze starymi zwyczajami bardzo różnymi od jego własnego. Wyobraź sobie ból, samotno, poczucie porzucenia, które musiał odczuwa. Ale mimo to była R K A Judzia i Wayne tam wchodzi Potifar. Józef został kupiony przez Potifara, kapitana gard do faraona, i to jest świetne co w historii. Zamiast gdziekolwiek wylądował w domu jednego z najbardziej wpływowych ludzi w Egipcie. A niesamowite jest to, że Józef nie pozwala sobie na opuszczenie. Powici jest i pracy, okazując wierno Bogu i etyk, która go podkreśla. Szybko prosperował jako sługa i został administratorem całego domu Potifar. Pomyśl o tym jako dowodzie, że doskonało zawsze znajduje swój dróg, bez względu na okoliczności. Tutaj warto zrobić sobie przerwę. Nawet w obliczu ogromnego procesu, z dala od ojca, Jakuba Izraela i jego matki, Rachel i jego braci, takich jak Ruben i Juda, Józef utrzyma swoje posłuszeństwo i wiarę. Nie ofiarowa Ezi, zamiast tego cicho pracowa i pewno siebie. Jest to potne przypomnienie, e nasze podejście do trudności może określi nasz przyszłość. To, jak mówi, wszystko współpracuje dla dobra tych, którzy kochają Boga, a życie Józefa jest żywym świadectwem tego. Ale proces Jose na tym esi nie skoczy. Biblia opowiada nam o pokusie o Unii Potifara, odcinka, który testuje integralność Józefa w skrajności. On, wierny jego zasadom i jego wierności Bogu, odmawia swojego ataku, wolc stawi czoła konsekwencjom grzeszenia przeciwko Panu i przeciwko jego ziemskiego Pana. Jest to kluczowy moment, który pokazuje niezachwianą postać Józefa z Egiptu i jego głębokie połączenie z boskim celem.
Ta sytuacja, co bolesna, zabrała Józefa do więzienia, co na pierwszy rzut oka wydaje się niepowodzeniem. Ale jak zobaczymy, nawet aresztowanie było czci boskich planów dla niego. Relacje z Potifarem, który rozpoczął od zakupu niewolnika i jest jej ezi godny zaufania pozycji, by tylko pierwszym krokiem niezwykłej podróży Józefa z Egiptu, podróż, która zakończyłaby esi jego odkupieniem i zbawieniem wielu jej, w tym z jego własnej rodziny. To fascynujące, jak sama Biblia, wśród tak wielu relacji z władzy i starych zwyczajów w starożytnym Egipcie i innych imperiach, dotknie wrażliwego punktu, takiego jak kastracja, ale zupełnie innym powodem eni ludzi. Niezwykłym przykładem tego jest Izajasza rozdział pięćdziesiąt sześć wersety cztery i pięć, gdzie czytamy: zaskakuj z obietnic, ponieważ Pan mówi o eunuchach, którzy zachowuj moje soboty i wybieraj rzeczy, które mi esi podobaj, i obejmuj moje przymierze. Dam je w domu i w moich ścianach lepsze I M I dzieci i córki. Ten fragment jest balsamem dla duszy, prawda? Pokazuje nam, e chociąż wiatr, za absolutną moc i praktykami kontroli i poddania Ezji jako okaleczania, koncentrowa Ezji na fizycznych ograniczeniach i braku pochodzenia, Bóg spojrzał w serce i wierno Bogu. Dla Niego warto i to samo osoby nie jest powiązane z Jego kondycji fizycznej lub zdolności do posiadania dzieci, ale z Jego posłuszeństwem i relacji z Stwórcą. Pomimo społeczeństwie, które ogromnie cenią linii i utrwalanie rodziny, obietnica imienia lepszego eni dzieci i córki dla eunuchów jest czym rewolucyjnym. To tak, jakby Bóg mówi bez względu na to, co wiatr odbierze od ciebie i jak go definiuje we mnie masz większy cel, wieczne dziedzictwo. To bardzo rezonuje podróż Józefa z Egiptu, która nawet daleko od jego rodziny, od Jakuba Izraela, Rubema i Judy, a poród prób utrzymywała swój uczciwo i została nagrodzona. Ta perspektywa prowadzi nas do głębokiej refleksji na temat tego, co naprawdę ma znaczenie w życiu. Wiele razy trzymamy ezi ludzkich ideałów lub oczekiwa, zapominać, e Boga opatrzno działa w tajemniczy sposób i Jemu uda nam boskie odkupienie i cel, które pokonuje wszelkie straty. Jest to zaproszenie do spojrzenia poza pozorami i zaufanie. E plany Boże jest zawsze lepsze, nawet jeśli ich nie rozumiemy. Kiedy widzimy to biblijne odniesienie, zdajemy sobie sprawę, e historia eunuchów, a co za tym idzie, postaci takich jak Potifar jeli to naprawdę jedna, zyskuj nowy wymiar. Nie chodzi o kondycję fizyczną, ale o chorób duchów. Chodzi o nadzieję poród bólu i pewno, e boska sprawiedliwość zwycięży, oferując przyszłość i nas dla tych, którzy pozostają wierni, niezależnie od jakichkolwiek przeciwności. Prawda jest taka, e kastracja jako forma kontroli i poddania Ezji nie była wynalazkiem egipskim, była to szokująca i skuteczna praktyka w różnych starożytnych cywilizacjach, która szukała absolutnej władzy.
Podczas gdy faraon uływa go w swoim pałacu królewskim, imperia takie jak Babilon i Persja równie przyjęły go z wyranym celem zapewnienia, a jego egipscy oficerowie, a raczej właśnie oficerowie, byli lojalności niekwestionowani imperium. Jest to surowa demonstracja tego, jak władzą mu objawia Ezji brutalny sposób utrzymania porządku. Pomyśl o wielkich nazwiskach, które przynosi nam historia. Na przykład Nabuchodonozor, potny król Babilonu, nie był kwatem do wchania. Był znany ze swoich strategii dominacyjnych i okaleczania jego wrogów lub tych, których chciał kontrolować, był jednym z nich. Podobnie Imperium Perskie, z suwerenami takimi jak Artakserkses, równie wykorzystało tę praktykę. Wiedzieli, ej eunuch, bez więzi rodzinnych, które mogłyby powodować konflikty interesów, był oddanym sak skrajności, prawdziwym odzwierciedleniem poszukiwania kontroli i poddania Ezji. Sprawa, która dobrze ilustruje brutalność tych kary, jest król Zedekasza z Judy, który zbuntował Ezji przeciwko Nabuchodonozorowi. Historia jest cicha, jego dzieci zostały zabite na jego oczach, a on sam został lepiony. Wszystko jako sposób na złamanie oporu i pokazania, co Ezji stało z tymi, którzy odwa Ezji zakwestionował babilonską moc absolutną. Choć nie bezpośrednio do kastracji, okaleczanie fizyczne było uniwersalnym językiem dominacji i wyranym przesłaniem o tym, kto był odpowiedzialny. Praktyki te sprawiają, że zastanawiamy się nad starożytnymi zwyczajami i ludzką natur w ich nieustannym deniu do władzy. Przypomina to, jak powtarzana jest historia o tym, jak pewne standardy behawioralne, o ile nas dzisiaj szokujemy, były uważane za normalne, a nawet konieczne do utrzymania porządku w rozległych i żółnych imperiach. Postać eunucha w tym scenariuszu jest cichym świadectwem epoki, w której lojalność w imperium kupiono w bardzo wysokiej cenie. Dlatego, gdy widzimy te przykłady innych kultur, zdajemy sobie sprawę, że historia potencjału i kontekst starożytnego Egiptu to tylko kawałek znacznie większej zagadki. Zastosowanie kastracji i innych form okaleczania ujawnia mroczny aspekt ludzkości, ale pomaga nam też docenić odporność ludzi takich jak Józef z Egiptu, którzy poród tej rzeczywistości udało Ezi zachowa swój uczciwo i wierno Bogu, nawet gdy wszystko wydawało Ezi utracone. Po całej tej podróży starożytne zwyczaje, absolutna moc faraonów, takich jak Nabuchodonozor i Artakserkses, oraz zuno ecia na dworze królewskim, osiągamy najważniejszy punkt refleksji duchowej. Historia Józefa z Egiptu, sprzedawana przez swoich braci i wrzucona w dziwny wiatr, jest żywym świadectwem wierności Bogu, nawet w okolicznościach najbardziej niekorzystnych. Nie został przeprowadzony przez gorycz zdrady rodziny lub niesprawiedliwo uwięzienia w domu Potifar lub w więzieniu. Przeciwnie, zachowa swój uczciwo, posłuszeństwo i niezachwian wiar. I to jest dla nas lekcja, aby oewi Bóg błogosławi tym, którzy ufaj Mu i pozostaj wierni, bez względu na wielko procesu. Życie Józefa jest pewnym dowodem na to, że Boża opatrzność zawsze działa, nawet jeśli nie widzimy.
By od niewolnika do gubernatora starożytnego Egiptu, odkupienia, które można wyjaśnić jedynie boskim celem. To tak, jakby Bóg szepta nawet ciemniejszej sytuacja pracu za kulisami. Pamiętaj, co Rzymianie mówi rozdział osiem, werset dwadzieścia osiem, który jest jednym z największych obietnic, jakie możemy przyjmiemy. E wszystkie rzeczy współpracują dla dobra tych, którzy kochają Boga, tych, którzy jest nazywani ich celem. Ten fragment jest balsamem dla każdego trudnego serca. Mówi nam, e nawet ból, niesprawiedliwości, okaleczenia życia, czy to fizyczne, emocjonalne lub duchowe, mag został przekształcony w co dobrego, jeśli jesteśmy dostosowani z planami Bożymi. Jest to zaproszenie do nadziei w środku bólu, wiedz, e boska sprawiedliwość nie zawodzi, nawet jeśli zajmie. Historia Józefa z Egiptu, który opuści dno studni, aby uratował własny rodzin, w tym Jakuba Izrael i jego braci Ruben i Juda, jest żywym dowodem, że scenariusz Boży jest zawsze większy i bardziej zaskakujący niż nasz. U Y zdrady rodziny, niewolnictwa, więzienia, wszystkiego, aby spełnić większy cel. Wig jaka jest twoja C Z. Prosto podobnie jak Józef Egiptu pozostał wierny i C E O, jesteśmy powołani do zrobienia tego samego. Ufaj, e nawet jeśli doświadczasz procesu, który wydaje się niemi koca, wierno Bogu i posłuszeństwo waszemu wezwaniu jest sposobem na odkupienie i spełnienie boskiego celu. Nie chodzi o zrozumienie wszystkiego, chodzi o zaufanie, e plany Boże jest doskonałe. Czy kiedykolwiek zostajesz zdradzony, skrzywdzony, wrzucony w miejsce, które nie należy do ciebie, z uczuciem, e wszystko esi zawali? Czy zastanawia esi, czy za tak dużym bólem i zamieszaniem jest większy cel? C U, historia, którą dzisiaj odkryjemy, która ma miejsce tajemniczym i narzucającym starożytnym Egipcie, z faraonami absolutnej władzy i zwyczajów, które wydaje się nam niewiarygodne, odwróci twój gał. Zapomnij o tym, co mylisz o Jose do Egiptu i enigmatycznym potencjalnym potwornym. Przygotuj się na podróż, która wykracza daleko poza intrygowanie S D U królewskiego i barbarzyńskie kary, takie jak kastracja. Przygotuj się na odkrycie głębokich prawd o lojalności w imperium, uczciwości i opatrzności Boga działającej za kulisami. To, co Biblia naprawdę mówi o tym zwisku, może ci zaskoczy i, co najważniejsze, da klucz do zrozumienia, w jaki sposób nadzieja w bólu może zmienić twoje życie. Zostań z M N, bo to objawienie jest dla ciebie. Dotarliśmy do końca naszej podróży przez te tysiącletnie historii, ale jej wpływ na jej życie dopiero się zaczyna. Saga Józefa z Egiptu, zdrada rodziny, proces domu Potifar i powstanie w starożytnym Egipcie pod faraonem.
Wszystko pokazuje nam, co fundamentalnego wierno Bogu i uczciwości jest niewłaściwymi kompasami, nawet gdy wiatr wydaje S i upada. Czy zidentyfikowałeś S z bólem niesprawiedliwości, poczuciem wrzucenia w nieznane miejsce lub walki o utrzymanie wartości w wrogim rodowisku, takie jak stare zwyczaje prawdziwego S T U P N-ego absolutnej władzy i kontroli i poddania Ezji. Historia Józefa jest lustrem dla naszych własnych bitew, a ona krzyczy, e nadzieja w bólu jest prawdziwa. Nie podda Esi, nie zrobi gorzki, a Wayne takie podejście otworzyło drzwi do jego odkupienia i spełnienia jego boskiego celu. Pomyśl o tym, jakim Egipt stoi dzisiaj, który Potifar ci udowadnia, jak zareagowała na swoje zdrady rodzinne lub wyzwania, które wydaje Esi ci zepsuł. Tak jak Józef ufa, e plany Boga by większe, nawet gdy wszystko wydawało Esi bez znaczenia, jesteśmy zaproszeni do zrobienia tego samego. Boska sprawiedliwość może nie nadejść w naszych czasach, ale nadejdzie. A może zastosować tę lekcję dzisiaj. Zastanów się, gdzie możesz bardziej widzieć swój uczciwo, gdzie możesz bardziej polega na Bożym opatrzności i jak możesz zachować posłuszeństwo, nawet gdy czeka jest trudna. Historia Józefa z Egiptu nie dotyczy tylko przeszłości, jest to podręcznik życiowy dla teraźniejszości i przyszłości. Jeśli to zanurzenie ci dotknął, zainspirowało ci ideę ci na perspektyw, wiedz, e masz znacznie więcej. Subskrybuj kanał i umożliwi powiadomienia, aby nie tracić żadnej treści. Razem będziemy nadal rozwijać historię, które przekształcaj esi i pomagaj budować celu i władzy. Dotarliśmy do końca naszej podróży przez te tysiącletnie historii, ale jej wpływ na jej życie dopiero esi zaczyna. Saga Józefa z Egiptu, zdrada rodziny, proces w domu Potifara i powstanie w starożytnym Egipcie pod faraonem, wszystko pokazuje nam co fundamentalnego wierno Bogu i uczciwości z niewłaściwymi kompasami, nawet gdy wiatr wydaje S i upada. Czy zidentyfikowałeś S z bólem niesprawiedliwości, poczuciem wrzucenia w nieznane miejsce lub walki o utrzymanie wartości w wrogim rodowisku, takie jak stare zwyczaje prawdziwego S T U P N-ego absolutnej władzy i kontroli i poddania Ezji. Historia Józefa jest lustrem dla naszych własnych bitew, a ona krzyczy, e nadzieja w bólu jest prawdziwa. Nie podda Esi, nie zrobi gorzki, a Wayne takie podejście otworzyło drzwi do jego odkupienia i spełnienia jego boskiego celu. Pomyśl o tym, jakim Egipt stoi dzisiaj, który Potifar ci udowadnia, jak zareagowała na swoje zdrady rodzinne lub wyzwania, które wydaje Esi ci zepsuł. Tak jak Józef ufa, e plany Boga by większe, nawet gdy wszystko wydawało Esi bez znaczenia, jesteśmy zaproszeni do zrobienia tego samego. Boska sprawiedliwość może nie nadejść w naszych czasach, ale nadejdzie. A może zastosować tę lekcję dzisiaj. Zastanów esi, gdzie możesz bardziej widzieć swój uczciwo, gdzie możesz bardziej polega na Bożym opatrzności i jak możesz zachować posłuszeństwo, nawet gdy czeka jest trudna. Historia Józefa z Egiptu nie dotyczy tylko przeszłości, jest to podręcznik życiowy dla teraźniejszości i przyszłości. Gotowy do pójścia dalej. Jeśli to zanurzenie ci dotknął, zainspirowało ci ideę ci na perspektyw, wiedz, Masz znacznie więcej. Subskrybuj teraz nasz kanał i W C Z powiadomienia. W ten sposób nie stracisz żadnych nowych treści i nadal będziesz rozwijać historie, które przekształcaj esi i pomagaj budowaniu ecia celu i władzy. Kliknij przycisk rejestracji i dojdź do nas tej podróży.